Tutaj właśnie ze szczypiorem idziemy na najbardziej hardkorową zjeżdżalnię wodną na całym świecie.
W życiu na takie nie byłem.
<laughs>
Diabelska zjeżdżalnia. <laughs> Diabelska zjeżdżalnia.
I uwaga, przed Państwem pierwszy zawodnik. Jedziemy! Ale tempo!
Ale szybko!
To jedno z bardziej dramatycznych przeżyć w moim życiu. A to szczypior pędzi niczym piorun.
Ale tempo! Ratujcie mnie!
Jak, jak szczypior?
<laughs> Nie dam rady!
Woda nie za głęboka?
O!
Szczypior tonie. O ty kurcze.